Dobry wieczór. Jak zwykle nocne nagranie, ale chciałem się na szybko pochwalić czymś, co bardzo mi się podoba. Jest to huśtawka dla szczeniąt. Właściwie zostałem poproszony o zrobienie takiego elementu. To jest kolejny element placu zabaw, bo rzecz bardzo fajna. Co jest fajnego i wyjątkowego w tej huśtawce, to jest to, że jest regulowana wysokość. Jak widzicie, to jest najniższa pozycja i tu szczeniaczki sobie ćwiczą. Jeżeli już opanują pierwszy element, czyli pierwsze pochylenie i przejście na drugą stronę, możemy zrobić psikusa i założyć troszkę wyżej. No i oczywiście jeszcze najwyżej. I tutaj już jest wersja bardzo, bardzo trudna, wyzwanie. Więc taki oto fajny elemencik powstał.